Na jednym wybiegu zobaczyliśmy Laurellę, Quiosque, akardo marasimsim, Błonie, czyli coś, o czym mówimy długo, jakby jest komplementarne, czyli pasuje do siebie, torebka do sukienki, do zegarka, do biżuterii i to jest dla nas super.
Udało nam się wraz z pozostałymi osobami w zespole, mam na myśli projektantów, kupców, technologów, dołożyć wszelkich starań, żeby kolekcja Quiosque i innych marek była spójna, żeby miała jakąś historię. Dzięki temu mogliśmy zobaczyć, w jaki sposób kolory ładnie się przenikały, w jaki sposób się uzupełniały. I to jest bardzo istotne, mając multi-brand, kiedy klient chce przyjść i chciałby sobie crossować jakieś produkty i się po prostu świetnie ubrać.
Naturalne materiały pozwalają nam swobodnie bardzo nosić te ubrania, ponieważ nie pocimy się w nich, dobrze się czujemy, przynajmniej ja tak mam, że jak przy skórze jest bardziej naturalny materiał, to po prostu lepiej się czuję, lepiej funkcjonuje przez cały dzień.
Przede wszystkim kwiaty, dużo printów, jednak postawiliśmy też na kilka basicowych produktów, idealnych pod bardziej szalone stylizacje. Będą t-shirty, będą też krótsze bluzki, topy, idealne pod marynarkę, więc myślę, że dla każdego coś się znajdzie.
Moja ulubiona stylizacja właśnie z tego pokazu, pamiętam, że była taka kamizelka z shortami, z takim motywem kwiata, który zresztą bardzo lubię, co można zauważyć. To jest taki mój faworyt. Pokazanie na przykład garniturów ze sneakersami. To jest bardzo modowe, bardzo w trendach i takie pójście z duchem czasu.
Nie ukrywam, że napawa mnie dumą fakt, że większość ludzi jest naprawdę zadowolona z jakości tych butów, torebek, pasków, galanterii. No te produkty naprawdę dobrze wyglądają. Są naprawdę wysokiej jakości, z najwyższej jakości skóry, robione przez tradycyjnych rzemieślników, tradycyjne rzemiosło.
Co roku musimy robić takie eventy, bo jak widać, wszyscy są zachwyceni, teraz rozmawiają, piją, bawią się, piją wino i piją wodę, jakby co. <laughs> No i oczywiście oglądają wszystkie nasze produkty, jest super.